Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w drugim odcinku z kariery Kacpra Kozłowskiego w FIFA dwadzieścia dwa. Pierwszy odcinek przyjął się całkiem nieźle, co mnie bardzo cieszy. W dzisiejszym materiale naszym głównym celem jest wywalczenie sobie miejsca w podstawowym składzie. Tak prezentuje się ligowa tabela, ósme miejsce chluby nie przynosi. Nasze liczby z pierwszego odcinka też chluby nie przyniosły, ale wracamy do klasycznych pięciu spotkań, będzie więc więcej szans. siedemdziesiąta piąta minuta, pojawiamy się na boisku. Mamy mało czasu, ale musimy wykorzystać szansę. osiemdziesiąta minuta, Kozłowski podaje na skrzydło Puertas. Sobol go zablokował. Puertas jeszcze walczy, ale niestety dał się nabić. No i to Mignolet wznowi grę z piątego metra. No i w sumie nie wiem, czemu tego nie wyciąłem. Ale niestety czasem błędy w montażu się zdarzają i jak widać, niestety w tym odcinku wychodzą dość szybko. Skov Olsen Dost, ładne przejęcie Kozłowskiego, o to właśnie chodzi. Kozłowski zagrywa na skrzydło, Tojma. Niedokładne podanie, Dost, udało się odebrać piłkę. No i z tej akcji jak widać nic nie było, bo niestety uciąłem w tym momencie. No, delikatnie montaż nie na najwyższym poziomie, ale nasz Morris na szczęście łapie. I ten mecz kończy się podziałem punktów, co w sumie w naszej sytuacji niewiele wnosi, ani nasza drużyna nie wygrała, ani my nie osiągnęliśmy żadnych liczb, więc nie będę mógł wykonać żadnego dodatkowego treningu. No tutaj widzieliście, te wydarzenia meczowe nie były delikatnie mówiąc interesujące, bo w tym meczu nie padła ani jedna bramka, ale dla nas, jeśli chodzi o ocenę trenera, był to dobry występ, więc zbliżamy się do pierwszego składu. No ale nasza sytuacja w tabeli nadal nie jest kolorowa. Czas na mecz z Anderlechtem. Teraz sześćdziesiąta trzecia minuta, mamy więcej czasu. Postarajmy się to wykorzystać. Magalan do środka. Jeszcze ładny zespołowacy Kalen. Benito Raman. Aj, pięknie Morris. Gdyby nie bramka z Luksemburga, byłoby z nami słabo. Marko do środka, Kozłowski. Pewna kontrola nad piłką. Kacper Kozłowski w indywidualnym rajdzie ma sporo miejsca i czasu. Uderza i zdobywa bramkę. Takie jest premierowe trafienie. Ależ uderzenie z dystansu, tam był po drodze jeszcze rykoszet. Ale to nie jest istotne. Najważniejsze, że Polak wpisuje się na listę strzelców. Zobaczmy tą powtórkę. Bramka zdobyta ręką. I co to oznacza? Nie gadajcie mi, że samobuja tutaj zaliczyli. Tak jest, Hut zaliczył samobuja. Czyli nadal nie mamy liczb. Olson, ładnie do środka, Kulen, Benito Raman, Zirkzee, na pole karne Amuzu, aj pięknie Morris, chociaż to była ryzykowna interwencja, bo odsłonił dość sporo bramki. Ładnie Marko do środka, Newcop, podanie do Kozłowskiego, ten z dystansu, tym razem uderza zdecydowanie gorzej. No chyba, że nikt nie chciał blokować, no po rykoszetach lepiej nam wpada. Kulen, jeszcze tutaj jest Zirkzee, aj Morris gra chyba mecz sezonu, bo trudno jest go pokonać.
Kozłowski napędza akcję środkiem. Nikt nie jest w stanie go powstrzymać. Rozrzucił na skrzydło. Jest tutaj Puertas. Zagranie do Kozłowskiego, ten kapitalnie odgrywa. Mitoma. Do Kozłowskiego, ale obrońca nas niestety uprzedził. I piłka dla Anderlechtu. Ładnie, ostatnia akcja Anderlechtu z Zirkzee. Kozłowski walczy w defensywie, ale to inni na razie blokują Amuzu. Amuzu do środka i Kozłowski przejmuje ostatnią piłkę. I to spotkanie takie jest, zakończy się naszym triumfem. No ale niestety liczb nadal nie mamy. Niby człowiek zdobył bramkę, no ale jak już nawet jest zdobyta bramka, to gra zalicza ją jako samobój. Hud zdobył bramkę ręką. Piłka niby leciała w światło bramki, no ale jak widać gra to inaczej zinterpretowała. No i jak to mówią, co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Nadal nasze konto to zero bramek, zero asyst, ale jest zwycięstwo zespołu, no i to napawa optymizmem. Mam nadzieję, że następne nasze strzały nie będą zaliczane jako bramki samobójcze zespołu. Cercle Brugge nas pokonało niestety w pierwszej rundzie Pucharu Belgii, no ale nas tam wtedy jeszcze w sumie nie rozgrywałem tych spotkań, tylko oczekiwałem, aż nastąpi ten dzień wypożyczenia Kozłowskiego do ekipy Saint-Gilloise. Zimowe okienko, jak widzieliście, dość nudne, zostało zamknięte. My oczywiście dokończymy sezon w Belgii. Tutaj wykonujemy cztery treningi, bo udało się wygrać spotkanie. A teraz czas na mecz z Antwerpią. Wchodzimy przy zero do zera. Niestety pierwszy skład na razie nie jest nam pisany, ale musimy udowodnić na boisku, że na niego zasługujemy. Newcop, ładne podanie Nielsen. Wow, wow, tutaj Van Zeer uderzył, bo tutaj zdecydowanie zapomniałem, jakie ma nazwisko. Beck, aj, powstrzymany przez Kozłowskiego, kto wywalczy piłkę ostatecznie Polak. I niestety traci ją tak szybko, jak ją odzyskał. Wycofanie Newcop. Jest tutaj Kozłowski, ładne zagranie. Nielsen. Jeszcze Undav, ale niestety powstrzymany gracz wypożyczony z Brighton. A tych piłkarzy w naszym klubie zdecydowanie nie brakuje. Kozłowski prosi o podanie. Niestety go nie otrzymuje. Główka w poprzeczkę. Metalowe pręty są przeciwko nam. Zagranie do Kozłowskiego, ten pod presją dobrze podaje. Piłka na polu, polu karnym. Uderzenie i bramkarz to broni, ależ to był popis bramkarskich umiejętności. Jedną ręką zatrzymał to uderzenie. I zobaczmy. Antwerpia zdobywa bramkę, ależ uderzenie z dystansu Kozłowski niestety nie doskoczył na czas. To nie była wzorowa gra w defensywie. A może być jeszcze gorzej, bo Antwerpia cały czas atakuje. Zobaczmy, Eggestein. Traci piłkę, tym razem Kozłowski dobrze odebrał, ale piłka pod nogami rywali. Beck. Yusuf stara się przedrzeć w pole karne. Kozłowski tym razem czujnie, ale dał się zwieść na łatwy zwód. Eggestein, brawo Morris. Gdyby nie on, byłoby z nami naprawdę słabo. Ostatnia akcja tego meczu, Frey. Frey, pełna kontrola, a Kozłowski pewny przechwyt. Czy będzie? Nie, nie było szansy na kontrę, bo sędzia tuż po przechwycie praktycznie zakończył to spotkanie. No i to delikatnie mówiąc, nie był najlepszy mecz w naszym wykonaniu. Takimi spotkaniami no nie przybliżymy się do pierwszego składu, chociaż ocena niby wysoka, ale liczb nadal brakuje.
No i to jest właśnie to. Liczby. Gdyby one się jeszcze pojawiły, to pierwszy skład byłby pewny. Spadliśmy na dziewiąte miejsce w ligowej tabeli. Charleroi nas wyprzedziło. Club Brugge na pozycji lidera. Jako że przegraliśmy mecz, to możemy wykonać tylko trzy treningi, które są przyznane tak naprawdę z automatu, a za zwycięstwo i za liczby niestety być nie może tego. Tutaj zmienimy stroje, bo są zbytnio podobne i w meczu nie wyglądałoby to najlepiej, a takie będą, myślę, zdecydowanie lepsze. Ale jak widzieliście, wreszcie występujemy w podstawowym składzie i trzeba wykorzystać tą szansę. Kacper Kozłowski dośrodkował. Piłka ostatecznie trafia pod nogi jednego z naszych piłkarzy, ale ten nie oddaje strzału. Jeszcze to przejmujemy. Mitoma do boku Puertas. Dośrodkowanie Kozłowski, a i powstrzymany w ostatnim momencie. Dobrze, Kozłowski jest bardzo aktywny, występuje na dość mocno ofensywnej pozycji, chociaż też musi pamiętać o swoich zadaniach w defensywie. Prevljak, zagranie do Kozłowskiego, Kacper Kozłowski, niestety powstrzymany. Daniel przykrył krótki róg i nie dał się zaskoczyć. Wrzutka Nielsena na pole karne, piłka wybita. Kozłowski na nią oczekuje i otrzymał ją w idealnym momencie Kacper Kozłowski. Przemilczmy ten strzał dla jego dobra. Kozłowski zbiega do skrzydła, tam gdzie w sumie jest miejsce wahadłowego. Kozłowski central, prosto w ręce Daniela Schmida. No w sumie to jest chyba bramkarz z Japonii, z tego co kojarzę, ten Daniel Schmid, ale mogę się mylić. I jeszcze sytuacja Ujaha, gol. Były napastnik Kolonii zdobywa bramkę. Kozłowski w defensywie zdecydowanie się tutaj nie popisał, zaspał, co wykorzystało Sint-Truiden. Newkop na pole karne, Van Zier, jeszcze Prevljak, Van Zier, Kozłowski, Kozłowski, aj, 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 Daniel to obronił Schmid. No niestety dobra interwencja. Kozłowski w kolejnej akcji ofensywnej, do środka Mitoma. Kozłowski może dośrodkowywać, Kacper Kozłowski, centra i nie ma bramki. Świetny wyblok defensorów. Zobaczmy, osiemdziesiąta pierwsza minuta. Dobrze to gramy, Undav, Kozłowski, jeszcze zagranie na skrzydło, mamy Mitomę i nie ma bramki. Jak to nie wpadło, tego nie wie nikt. Newkop, zagranie do Kozłowskiego, ten do środka. Undav, Kozłowski, ostatnia akcja tego meczu. Zobaczmy, Prevljak, nie mamy nic do stracenia, Puertas. Kozłowski nie dochodzi do piłki, Daniel Schmidt ją łapie. I kończy się to zwycięstwem Sint-Truiden. No delikatnie mówiąc, i indywidualnie, i zespołowo. W Belgii nie jest kolorowo. Powiem wam tak, grałem w różnych drużynach w karierze jednego piłkarza, ale Saint-Gilloise w symulowanej karierze okej, ale jeśli chodzi o graną karierę, to jest dramat. Tutaj naprawdę nie ma nawet z kim pograć.
Gra człowiek, chce wyjść na pozycję, no nikogo za bardzo nie ma. Wrzucisz w pole karne, też nikogo nie ma. To jest taka drużyna, która na papierze wygląda ok, ale jeśli chodzi o granie, to delikatnie mówiąc nie ma tutaj żadnej przyjemności. Tak jak patrzy się na naszą pozycję w ligowej tabeli, dziesiąte miejsce chluby nie przynosi. Kolejna porażka, więc kolejny raz możemy wykonać tylko trzy treningi, co spowalnia nasz rozwój. No i nie jest najlepszą wiadomością w tym momencie. Zostaje nam mecz, nam mecz z Charleroi. Jeśli nie teraz, to kiedy? Po zwycięstwo! Jedno co jest dobre, że wywalczyliśmy miejsce w podstawowym składzie. Ale tak delikatnie mówiąc, to miejsce chyba dostaliśmy dlatego, że inni tak słabo grają, a nie dlatego, że my gramy tak wybitnie. I szansa przed naszymi rywalami Charleroi. Uderzenie brawo dla Morisa. Bramkarz z Luksemburga wznosi się na wyżyny. Kozłowski jest w polu karnym, dośrodkowanie, ale niestety Kacper nie jest mistrzem gry w głową. No i obrońcy często go uprzedzają. Oj, na tym wahadełku w defensywie zdecydowanie u nas przecieka. Zdecydowanie lepiej spisujemy się w ofensywie, chociaż może po liczbach tego nie widać, ale przynajmniej jesteśmy bardziej aktywni. A teraz możemy wyprowadzić kontrę. Kozłowski, ależ tutaj pędzi, nikt nie jest w stanie go powstrzymać. Podanie na puste pole. Jest wycofanie Vanzira do Kozłowskiego. Kozłowski, piłka na prawej nodze. Kacper Kozłowski. Kozłowski! Aj, nie ma bramki. A to był jeden z ciekawszych strzałów w naszym w tym sezonie, a co w sumie nie najlepiej świadczy o tym sezonie. Jeszcze mamy rzut rożny. Nielsen dośrodkowuje. Nie ma główki, to jeszcze nie koniec tej akcji. Ponownie piłka pod nogami Nielsena. Nielsen do Kozłowskiego. Kozłowski zablokowany. I kończy się tym samym pierwsza połowa. Dobrze tutaj Windsfayer do środka. Ależ poklepali! I nie ma bramki. Gdyby nie Morris, to byśmy tracili trzy razy więcej bramek niż normalnie tracimy. Zamiast na przykład jednej w jakimś spotkaniu, to powinniśmy trzy stracić, ale tutaj mieliśmy centymetry od dramatu. No bo kolejna porażka to na pewno dla naszej drużyny będzie dramat. A Charleroi bawi się na boisku. Dobry wyblok tym razem Kozłowskiego, ale już teraz tak dobrze nie było. Jak to się skończy bramką? To się musiało wreszcie tak skończyć. Co by nie mówić, Morris wielokrotnie ratował nam skórę, ale tym razem nie dał rady. Trzecia porażka z rzędu. No powiem wam, gra w ekipie Royale Union Saint-Gilloise to nie jest najprzyjemniejsze moje przeżycie, jeśli chodzi o karierę jednego piłkarza. W sumie cieszę się, że jestem tutaj wypożyczony tylko na pół roku, a nie na przykład jestem tutaj zawodnikiem na stałe. No bo gra w tej drużynie to jest naprawdę katorga, tutaj nie ma z kim grać. No delikatnie mówiąc, my też nie reprezentujemy wysokiego poziomu, ale niestety dostosowaliśmy się do reszty zespołu.
Niby jest podstawowy skład, ale w tabeli to wygląda coraz gorzej. Tym razem dwunaste miejsce. Już dawno nie miałem aż tak nieudanej kariery, jeśli chodzi o sam początek. Liczby to jest coś, co w naszym przypadku tak naprawdę nie występuje. Nie zdobywamy bramek, nie zdobywamy asyst. Niby była ta jedna bramka, taka powiedzmy po rykoszecie, ale nie można jej zaliczyć, no bo gra uznała ją za samobój. Gano najlepszym strzelcem, Mitoma asystentem, ale na razie tych asyst nie widać. I Mignolet ma najwięcej czystych kont. W następnym odcinku mamy między innymi spotkanie z K S Eupen. A co potem? No zostały cztery kolejki, znaczy nie, trochę więcej. Do końca sezonu zasadniczego jeszcze trochę na szczęście pozostało. No ale musimy wreszcie zacząć zdobywać liczby. Do tej pory jest siedem spotkań, jedno zwycięstwo, dwa remisy, cztery porażki, zero bramek, zero asyst. My nawet kartek nie dostajemy, więc nie ma nawet zaangażowania w taką grę, powiedzmy, ostrą. Trzeba się wziąć w garść, bo ten początek jest zdecydowanie nieudany. Chociaż jest jedno pocieszenie. W następnym odcinku musi być lepiej, bo już gorzej być nie może. Za ten odcinek bardzo wam dziękuję. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym materiale.